Panie burmistrzu, czym spowodowane są tak drastyczne podwyżki za odbiór i utylizację odpadów komunalnych?
Wynika to z wyników przetargu, który rozstrzygnęliśmy w czerwcu na odbiór, znaczy na zbiórkę i odwóz odpadów komunalnych na wysypiska śmieci. Ta cena za poprzednie 3 lata, czyli za okres 2016-2019, płaciliśmy za to około 1 800 000. W tej chwili za kolejne 3 lata będziemy musieli zapłacić 4 900 000, czyli łatwo policzyć, że to jest prawie trzykrotna podwyżka. Na szczęście na cenę, jaką płacą za odbiór śmieci mieszkańcy, wpływają jakby trzy główne czynniki. Pierwszy to jest rzeczywiście ten operator, koszty operatora, który odbiera śmieci i przewozi je na wysypiska śmieci. Ale jest jeszcze druga, bardzo ważny element ceny, to jest odbiór tych śmieci przez instalacje na wysypiskach śmieci. I tutaj
Czyli w naszym przypadku w Tczewie, tak?
w naszym przypadku w Tczewie nie mamy tutaj akurat wyboru, bo tak jest skonstruowany system, że musimy oddawać jako Nowy Dwór Gdański do Tczewa i tam ceny na wysypiskach śmieci systematycznie rosną i nie jest powiedziane, że one już się zatrzymają, tak? Że przez najbliższe 3 lata nie będzie zmian, a raczej będzie troszeczkę inaczej i to pewnie będzie problem w przyszłości, no ale to jest kolejny jakby element cenotwórczy. A trzeci element już może najmniej istotny, ale jednak też, to jest utrzymanie PSZOK-u, czyli tego punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych w Nowym Dworze Gdańskim. To są koszty administracyjne, to są koszty edukacyjne, bo też gmina jest zobowiązana do prowadzenia działań takich proekologicznych, edukacyjnych. W związku z tym to są trzy elementy cenotwórcze. I ten jeden nam drastycznie skoczył z dnia na dzień, tak, bo nowy operator wejdzie 1 lipca, stąd te bardzo duże podwyżki.
Ten pierwszy, czyli ten odbiór, tak? To jest...
Odbiór.
A jak pan myśli, ta najniższa cena w przetargu, te 4, bo to była najniższa cena, tak?
Tak.
Te 4 800 000. Operator tego całego systemu podyktował tą sumę ze względu na te wysypiska i na ten odbiór, na te ceny z wysypisk?
Nie, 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 bo ceny z wysypisk są jakby oddzielną pozycją w kosztach ponoszonych przez gminę.
To jest tylko...
My płacimy bezpośrednio wysypisko, to jest tylko za odbiór i za przewiezienie tych śmieci. Zresztą mogę powiedzieć, że zmieni nam się operator, nie będzie to firma Altvater.
tylko będzie to firma KOMA, czyli dotychczasowy operator podniósł swoją jakby ofertę cenową trzykrotnie, do 5 milionów bodajże 200 tysięcy.
Koma. No właśnie, teraz obserwujemy w mieście małe zamieszanie, ponieważ stare pojemniki przez firmę Altvater są zabierane. Często jest mała przerwa w tym, zanim pojawi się nowy pojemnik. No i jest też problem z PSZOK-iem nowodworskim, prawda?
Mhm.
Tam pod sufit właściwie zawalone i no, firma Altvater nie śpieszy się z tym, żeby odebrać te odpady. Rozumiem, że do 30, do końca umowy będą oni musieli wywiązać się z tego, tak?
Tak, oni do 30 czerwca włącznie są operatorem i odpowiadają za odbiór śmieci i ich przewóz także z punktu selektywnej zbiórki.
No dobrze, później po prostu firma KOMA przejmie ten obowiązek, tak?
Później firma KOMA przejmie obowiązek, przejmie wszystkie obowiązki związane z odbiorem, z transportem, z dostarczeniem pojemników na śmieci. Ja tutaj nie chciałbym jakby wchodzić w relacje między dwoma firmami, ale z moich wiadomości, z mojej wiedzy, według mojej wiedzy firmy po prostu nie doszły do porozumienia, jeśli chodzi o wykorzystanie pojemników już istniejących. W związku z tym jest to całe zamieszanie z zabieraniem starych pojemników, które wyposażyła firma Altvater mieszkańców i dostarczeniem nowych, które dostarczy KOMA. To jest jakby, to nie jest nasz wymóg przetargowy, tak, i coś, co jest spowodowane jakimiś potrzebami urzędu, tylko po prostu wchodzeniem na rynek nowego operatora.
Dojdzie też nowy pojemnik, pojemnik na bioodpady, prawda?
Tak.
I gmina i no generalnie chyba w kraju i w Unii Europejskiej jest takie dążenie do tego, żeby skłonić obywateli do segregacji tych odpadów, gdyż jest to zdecydowanie tańsze przy recyklingu, prawda?
Znaczy to bio jest pewnym elementem, który podbił nam cenę, tak? Bo to jest nowa frakcja, która będzie zbierana, w związku z tym to sprawiło, że koszty odbioru i wywozu śmieci na wysypiska wzrosną, więc to oczywiście także pojawiły się nowe pojemniki, czy też pojawią. To też jest pewien element kosztu. No i element wzrostu kosztu jest też taki, że zwiększy się częstotliwość. I to wszystko jest jakby wynika z ustaleń ustawowych. W związku z tym my mamy tutaj bardzo małe pole manewru. Musieliśmy wprowadzić tą frakcję bio. Ona dotyczy terenu całej gminy, nie tylko miasta czy wybranego obszaru. No i też, co ważne, Samorządy nie mają prawa dokładać do systemu, czyli nie może być takiej sytuacji, że część kosztów poniesie gmina, a nie mieszkańcy. System został tak zaplanowany w ustawie, że musi się on sam finansować, czyli to, co płacą mieszkańcy, musi wystarczyć na całą politykę śmieciową i nie wolno do tego dokładać innych pieniędzy samorządowych.
Na sesji mówił Pan też o tym, że 30% tych odpadów musi być segregowanych. Jeżeli nie, to będą kary. Te kary też będą płacone jakby z tego systemu, z tych systemowych pieniędzy, tak?
My balansujemy na krawędzi, to znaczy tak ledwo, ledwo realizujemy limity narzucone na poszczególne samorządy, no w tym wypadku na naszą gminę, jeśli chodzi o odbiór poszczególnych frakcji segregowanych. Jeśli nie spełnimy pewnych minimalnych ilości dostarczonych na wysypiska śmieci segregowanych frakcji, to będziemy płacili dodatkowo kary. Też z tego systemu na razie nie płacimy i nie wliczamy ich w cenę, którą płacą mieszkańcy, ale jeśli nie będzie segregacji, to będziemy mieli kolejny problem, tak? Skąd wziąć pieniądze na opłacenie kar. Ja też może od razu powiem, najdrastyczniej skoczyła cena dla tych, którzy nie segregują śmieci, bo z 60 zł do 150. My nie chcemy tych 150 zł, my chcemy, żeby wszyscy segregowali, tak? I ta cena jakby bardzo zaporowa ma wymusić na tych, którzy do tej pory nie segregowali śmieci, przejście na system jednak opłaty za segregowane śmieci. To jest bardzo ważna kwestia. No i kolejna kwestia jest taka, że będziemy bardzo uważnie się przyglądać dla dobra mieszkańców i dla dobra ceny, którą mieszkańcy płacą, temu, czy ludzie segregują. Czyli krótko mówiąc, jeśli ktoś zadeklarował, a proszę mi wierzyć, że są przypadki kuriozalne tego typu, że na przykład ktoś wyrzuca śmieci zmieszane do szkła, do butelek albo do plastiku i to nie jest, proszę Państwa, przypadek. To jest robione specjalnie, ale za to my wszyscy płacimy i to musimy zdawać sobie sprawę z tego. W związku z tym będziemy się temu bardzo mocno przyglądać i pewnie będą kary administracyjne dla osób, które deklarują, że segregują, a tego nie robią.
No dobrze, tym mocnym akcentem skończymy. Możemy jeszcze powiedzieć, że ta cena nie jest ostateczna, prawda? Bo ta cena może jeszcze wzrosnąć właśnie, jeżeli te kary się pojawią i jeżeli ceny...
Proszę Państwa, mamy kilka elementów cenotwórczych, które są zmienne. W tej chwili po przetargu mamy jeden stały element cenotwórczy na najbliższe 3 lata. To jest odbiór i wywóz śmieci. Tu się nic nie zmieni i to jest Ta kwota, którą możemy śmiało sobie przyjąć już do budżetu gminy na ten rok, czy na tą połowę drugą roku, na kolejne 2,5 roku. Natomiast rosną drastycznie ceny na wysypiskach śmieci i tego nie wiemy, czy nadal ta tendencja nie zostanie utrzymana, że one będą rosły. No i rzeczywiście, jeśli nie będziemy wypełniali odpowiednich limitów ilości wysegregowanych śmieci, to to jest kolejny element, który może nam się pojawić, bo za który trzeba zapłacić. Ja jeszcze przypomnę też o tym, bo tego też troszeczkę nie rozumiemy, że wiele śmieci jest wywożonych do lasu, czy gdzieś tam wyrzucanych do rowu i tak dalej. Proszę Państwa, żeby je zebrać, a musimy je zebrać, płacimy też z Państwa opłat za śmieci, te, które normalnie odbieramy z Państwa domostw czy z wiat, w których Państwo zostawiają śmieci. Także w znacznym stopniu to, co się wydarzy, zależy od nas, od tego, czy będziemy segregować. No i oczywiście w pewnym stopniu od wysypisk śmieci. Ja tylko może podam taki przykład. Śmieci segregowane to jest powiedzmy kwestia 30, 40, 50 zł w zależności od frakcji na wysypisku śmieci, a śmieci zmieszane to jest 300 kilkadziesiąt złotych, czyli to są kwoty parokrotnie większe, także naprawdę opłaca się segregować śmieci.